Magiczna praktyka Normanów. Nikt jak inny, najbardziej byli Normanowie narażeni na różne żywioły, szczególnie morza, więc nic dziwnego, że wymyślano przeróżne praktyki magiczne, aby się chronić. Używano głów końskich do odpędzania uroków, niepowodzeń, klęsk oraz do ochrony. Takim symbolem bardzo szczególnym dla Normanów właśnie był koń. Koń Odyna Sepnir. Występował na bardzo wielu amuletach, były ryte runy. Najpierw był koń, a za koniem były ryte runy, czyli miały te runy tak jakby popędzać tą energię, tą siłę taką właśnie ochrony. I bardzo ciekawymi amuletami, oprócz właśnie kamieni czy wyrycia symbolów konia w drzewie, były tak zwane amulety Bratekat. Były to amulety nazwane po łacinie cienka blaszka. I na tych amuletach możemy znajdować przeróżne symbole, między innymi symbol asów, zakrzywiony krzyż. Ten krzyż został wykorzystany przez Niemców, został ten symbol zbezczeszczony, oznaczał wielką, ogromną taką siłę i boskość. Był bardzo ważny, ponieważ pochodził od asów. I takie symbole możemy również znaleźć, jak na przykład kruk czy sokół. To były zwierzęta Odyna i były bardzo jemu bliskie, związane z jego kultem. Sądzono, że kult konia zaginął, ale nic innego błędnego, ponieważ badaczka szwedzka Birgitta Ekeroth w swojej pracy w 1949 roku opisywała właśnie to zjawisko zakopywania głów końskich w obrębie domostwa, na polach. Głowy końskie oczywiście wmurowywano również w domy, znajdowały się pod klepkami na przykład podłogowymi i miał bardzo szczególne znaczenie dla gospodarstwa, dla ludzi. Miało to przynosić szczęście, miało chronić dom przed klęskami, chorobami i takimi rzeczami. Istnieje również bardzo dużo amuletów istniejących, napisanych runicznie, jako ehe, ehu, oznaczało konia. Ten zwyczaj zakopywania końskich głów nie był tylko typowym germańskim czy normańsko-wikingowskim zwyczajem, gdzie wikingowie również głów konia używali właśnie do ochrony, gdzie znajdujemy bardzo często również wypisane znaki na czole konia, gdzie znajdziemy młot Tora lub znak asów. I takim Właśnie ciekawym znaleziskiem było w kościele w Danii. Znaleziono sześć takich głów, gdzie oczodoły były malowane na czarno, czerwono, właśnie z tymi znakami na czole. I miało to przynieść szczęście i dobrobyt tego domowi. I sądzono, że ten kult zaginął, lecz nie jest tak do końca, bo do dzisiaj również jeszcze się gdzieś tam w gospodarstwach spotyka, że gospodarze właśnie zakopują te głowy końskie, na przykład na polach czy w pobliżu domostwa. Tak nie do końca ten kult zaginął, ale skąd on się wziął? On nie pochodził typowo właśnie od Normanów, ale pochodził z podbitej przez Wikingów Islandii, z Irlandii. Przepraszam, tu pomyłka, z Irlandii. I moi drodzy, ten kult również znajdował się w Azji oraz Grecji, gdzie Posejdonowi poświęcano właśnie konia. Bardzo często spotykano w wykopaliskach, gdzie składano właśnie zwłoki wojowników i bardzo często znajdowano wiele takich symboli, gdzie była tarcza, gdzie był miecz oraz głowy końskie. Bardzo często zabijano również konia razem z wojownikiem. Jeżeli wojownik umarł, koń przeżył, został symbolicznie zabijany i chowany ze swoim właścicielem. Miało mu to przynieść szczęście i miał podróżować w zaświatach.